Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia 6 sierpnia 2024 roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja zębów i pazurów składająca się z zęba legendarnego bobra, legendarnego kojota oraz pazura borsuka o wartości 195 dolarów. W stajni mamy promocję na konie robocze oraz na konie wielozadaniowe, konie bretońskie. W katalogu mamy limitowaną odzież.
I sell out of that. That's mighty popular these days.
Również mamy darmowy strój społeczności od Rockstar na ten miesiąc.
That's done. Thank. Good doing business with you. It's all yours.
Więc tak prezentuje się strój. Mamy promocję na koszulę,
Those go pretty fast.
mamy promocję na czapsy,
Seem to have your eye on that.
a u rusznikarza mamy promocję na pistolety. Również mamy promocję na modyfikację stylu pistoletów. A u Madame Nazar mamy promocję na maczetę, na torbę kolekcjonera. Teraz kolekcjoner kosztuje 10 sztabek złota, czyli o 5 sztabek złota mniej niż zwykle.
You want to work
Mamy również promocję na wykrywacz metalu oraz na łopatę. Również mamy promocję na wszystkie dokumenty. Otrzymamy 3 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za sprzedaż kompletnych zestawów kolekcjonerskich. Wydarzenie kolekcjonera w grze swobodnej zapewniają 3 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. 3 razy więcej punktów doświadczenia roli za odkrywanie przedmiotów kolekcjonerskich. W tym tygodniu, czyli od 6 do 12 sierpnia, gdy znajdziemy 3 przedmioty kolekcjonerskie, otrzymamy 40% zniżki na przedmiot kolekcjonera. Wykonajcie także swoje wydarzenia Dnia Kolekcjonera przez 3 dni z rzędu, żeby otrzymać czarną kurtkę McBay. Jeśli przed 2 września wykopiemy jakąś skamielinę, dostaniemy mapę kolekcjonera Amerykańskie Dzikie Kwiaty. 3 razy więcej punktów doświadczenia za wykonywanie misji w grze swobodnej. Zagrajcie w Red Dead Online w tym miesiącu, żeby otrzymać czarną wzorzystą chustę. Ukończenie jednej rundy wydarzenia Odzysk lub Jajo Kondora w grze swobodnej pozwoli zdobyć darmowy fioletowy kapelusz z gardeniami. Wykonujcie wyzwania dnia przez 3 dni z rzędu, żeby otrzymać nagrodę w postaci darmowego gestu.
Za branie udziału w serii wyróżnionej otrzymamy 2 razy więcej złota, dolarów i punktów doświadczenia. A jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, to od 6 do 12 sierpnia jest to seria wybuchowa. Więc to by było na tyle, jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!